Historia miasta Gołdapi, wróconego Polsce po zwycięstwie nad faszyzmem, obfituje w wydarzenia burzliwe i piękne. Jest to jednak zawsze historia pisana przez ludzi. Socjalizm na tych ziemiach jest dziełem rąk naszego pokolenia. W latach 60. nie było już ruin, ale roboty starczało dla każdego. Tak znikały bruki z placu Zwycięstwa. Przy pracy ówczesny przewodniczący Powiatowej Rady Narodowej Włodzimierz Iwaniuk. Do roboty na swoim i dla siebie zawsze stawali mieszkańcy miasta. Miasto piękniało i rosło. Już tylko starsi mieszkańcy pamiętają, że w cieniu pięknych dębów stał pomnik Braterstwa Broni. Nowe domy, ulice i tylko wieża starego kościoła, jak zawsze, trwa niezmiennie nad miastem. Tak powstawało przedsiębiorstwo budownictwa rolniczego, ważna dla regionu firma. A to ulica Obrońców Stalingradu. Ulica willowa, ukwiecona. Tu znaleźli swoje domy pierwsi gołdapscy osadnicy.
Dziś mieszka się w takich domach. Niektórzy powiadają, że nowocześnie, wygodnie i ładnie. Gołdapska młodzież to oczko w głowie rodziców, wychowawców i ojców miasta. Szczególnie serdeczną opieką otoczone były sieroty wojny. Państwowy Dom Dziecka utrzymywał wtedy 125 wychowanków, zapewniając im dobre warunki i prawdziwą serdeczność wychowawców. Dodatkowo opiekowano się także grupką dzieci dochodzących. Szkoła podstawowa numer 1, najstarsza szkoła w mieście, a to jedenastolatka. Dziś mieści się tutaj zespół szkół ogólnokształcących. I szkoła podstawowa numer 2 przy ulicy 1 Maja. Młodzież uczyła się i rosła dla pracy. Na budowach zjawiały się nowoczesne urządzenia techniczne. Przy ich pomocy domy powstawały łatwiej i szybciej. Miasto okolone cudownymi wzniesieniami Mazur Garbatych nie ma najłatwiejszych warunków do prac rolniczych. Trudem rąk naszych gołdapskich rolników zbieramy jednak wcale obfite plony. Mechanizacja prac rolniczych to bardzo ważna sprawa, szczególnie wtedy, gdy rąk do pracy brakowało. Jeden z gołdapskich zakładów pracy, mleczarnia. Produkowało się tutaj masło, mleko spożywcze, twarożki smakowe i kazeinę. Tartak. Dziś przerabia 29 tysięcy metrów sześciennych drewna, z tego prawie 20 tysięcy na eksport. Gołdap ma także swoją ścianę wschodnią.
A przepiękny park cieszy oczy mieszkańców i gości. Jednak Gołdap to miasto nad przepięknym jeziorem, ośrodek WSS z polem. Siwa czapla jak żywa sfrunęła z niedalekiego gniazda. W przytulnych domkach kempingowych miejsce na letni odpoczynek. Teren troskliwie zagospodarowany i największy urok lazurowa woda jeziora. Można się tu kąpać, pływać na kajakach. Przy słonecznej pogodzie wspaniale widoki na lustrzaną taflę wód, których przyglądają się sosny Puszczy Rominckiej. Plaże zagospodarowane przez różne instytucje, ale są dostępne dla wszystkich. Ci, którym nie uda się spotkać autentycznych zwierzaków w puszczy, mają piękne ich portrety na ścianach domków. Pomost i kąpielisko zapewniają bezpieczeństwo. A tuż za oknami wspaniałe ostępy Puszczy Rominckiej. Nastrój zadumy, ciszy, pięknie tu szczególnie jesienią. Pięknie i bogato, bo nawet pan Wojski miałby co zbierać w naszych lasach.
Ani się obejrzeliśmy, jak minęło 20 lat. Niewiele to wprawdzie w życiu narodu, ale dla naszego miasta to szmat czasu. Obraz dzisiejszy, tak znany i spowszedniały, przerywają w filmie wycinki z archiwalnymi widokami miasta tuż po jego wyzwoleniu. Naszą wędrówkę zaczynamy po 20 latach znów z tego samego miejsca, od kina. Dziś właśnie tu na randkę umawiają się niemowlęta sprzed 20 lat. Mieszkają oni w nowych domach. Wygląda, że ludzie się jakoś nie bardzo śpieszą. Ba, mają przecież sklep delikatesowy. Na osiedlu młodych, które udało się przemycić do planów jako zespół budynków patronackich, zamieszkali ci, którzy o Gołdapi nie bez dumy dzisiaj mówią: miasto mojego urodzenia. Na początku lat 70. nie bardzo było wiadomo, jaka będzie przyszłość miasta. Ale już w połowie dekady o Gołdapi mówiło się bardzo głośno: drugie Zakopane. I roboty ruszyły z kopyta.